Przygotowałem dla Ciebie takie biblijne tło lekcji jako taką pomoc wstępową do tej lekcji i ono ma pomóc Tobie przygotować się do tego nauczania, przygotować Twoje serce, dać Tobie jakieś dodatkowe argumenty, które chciałbym włożyć w Twoje ręce, byś mógł już jak będziesz przedstawiać tą lekcję, na przykład, nie wiem, no był z nimi zaznajomiony, może Ci one pomogą, na przykład odpowiedzieć na jakieś pytania, które padną ze strony uczniów Twoich. Ważne jest, żebyś mógł przeczytać kluczowe wersety, które ja jedynie może bardzo często tutaj w tej części przygotowania tylko jakby podaję jako referencje biblijne. Zaczynając, Stary Testament otwiera Słowo Boże. A czym otwiera to Słowo Boże? Otwiera opowieścią o stworzeniu całego wszechświata. O tym, jak Bóg stworzył wszystko. Tak? Stary Testament zawiera 39 ksiąg i opisuje historię starożytnego Izraela oraz taką Bożą obietnicę przyjścia Mesjasza. I od początku czasu Bóg sam troszczył się o zachowywanie swojego słowa. I jednym z takich niestety dramatycznych, takich biblijnych przykładów Bożej wierności w zachowaniu Jego słowa jest taka historia, która została opisana w drugiej księdze Kronik w 34 rozdziale. Rozgrywa się ona za panowania króla Jozjasza w Judzie na początku VII wieku przed naszą erą. Jozjasz rozpoczął okres takiej duchowej reformacji w swoim kraju, który wcześniej całkowicie odwrócił się od Boga. Tak? I sam Jozjasz czynił on to, co prawe w oczach Pana, kroczył drogami Dawida, swego praojca, nie odstępując od nich ani w prawo, ani w lewo. Druga Księga Kronik, 34 rozdział, werset 2. Dom pański został zbezczeszczony, a król Jozjasz był tym, który nakazał jego odbudowę. To jest w 8 wersecie opisane i to właśnie w trakcie renowacji świątyni kapłan Hilkiasz znalazł księgę prawa pańskiego, daną przez Mojżesza. To w wersecie 14 możemy przeczytać. I gdy król Jozjasz usłyszał słowo Pana, przejął się nim całkowicie, został poruszony świadomością tego bałwochwalstwa i grzechu swojego narodu i w akcie pokuty rozdarł swoje szaty. O tym mówi werset 19. I ze względu na jego czułe serce i tego pokornego ducha Bóg tymczasowo odsunął sąd od Judy.
Wersety od 27 do 28 o tym mówią. Niestety, kiedy potem syn Jozjasza, Jojakim, z kolei objął tron, lud ponownie odwrócił się od Boga i Jego słowa. Wtedy Pan przemówił do proroka Jeremiasza. To jest w księdze Jeremiasza, 36 rozdział, werset 1, polecając mu spisać słowa sądu wobec Izraela, ludu i wszystkich narodów. To jest w wersecie drugim Księgi Jeremiasza. Jeremiasz dyktował to Boże Słowo, a Baruch z kolei zapisywał je na zwoju. Czwarty werset. Kiedy ten zwój został odczytany królowi Jojakimowi, nie okazał ten król ani skruchy, ani pokory, ani pokuty za grzech, ani szacunku wobec Pana, Boga Izraela, a wręcz przeciwnie. Przeciwnie niż jego ojciec, o tym czytamy w 24 wersecie. Zamiast tego co nakazał, zamiast tego Jojakim wrzucał fragmenty tego zwoju do ognia, jak tylko były one odczytywane. Ale czy Jojakimowi udało się w ten sposób zniszczyć słowo Boga ogniem w kominku, sobie paląc tymi zwojami? No nie, skądże znowu? Bóg zawsze zachowuje swoje słowo i swoje obietnice. I tak też uczynił wtedy. Nakazał Jeremiaszowi spisać te słowa ponownie, jeszcze raz. Jeremiasz w związku z tym podyktował nowe słowa Baruchowi, który je od nowa zapisał. Zwój ten zawierał wszystkie słowa zapisane wcześniej w spalonej księdze i troszeczkę jeszcze więcej. I o tym mówi 32 werset. Wniosek z tego jest taki. Bóg zawsze był i zawsze będzie wierny w zachowywaniu swojego słowa i zawsze będzie stał za swoim słowem, aby je utrwalić, aby je wzmocnić, aby nie było ono bezczeszczone w żaden sposób. Dlaczego? Dlatego, bo to jest słowo Boga. Jak powiedział prorok Izajasz, trawa uschła, kwiat więdnie, ale słowo Boga naszego trwa na wieki. Księga Izajasza, 40 rozdział, werset 8. A psalmista dodatkowo wyznaje: prawda jest treścią słowa Twego i na wieki trwa sprawiedliwy wyrok. Psalm 119, werset 160.
Teraz króciutko takie tło historyczno-apologetyczne, które będzie się tyczyć zaufania do Starego Testamentu. Bo możesz spotkać ludzi, którzy niekoniecznie wierzą, że można ufać Staremu Testamentowi lub uważają, że jest on już stary, nieistotny, niecodzienny, dla dzisiejszego świata i dzisiejszego chrześcijaństwa niepotrzebny, bo my dzisiaj mamy Nowy Testament. Możesz spotkać takich ludzi. My jednak wiemy, że jest on niezwykle istotny i niezwykle prawdziwy. Jezus Chrystus nieustannie odwoływał się do czego? Do Starego Testamentu, mówiąc o Słowie Boga. Bóg uczynił wszelkie starania, aby zachować swoje słowo. I przez tysiące lat On to czynił, mimo burzliwych czasów, zmiennych okoliczności i wielu ludzi, którzy to starali się zniszczyć Słowo Boga i zetrzeć Jego imię z tej ziemi. Nie udało się. Co więcej, Bóg w swojej łasce pozostawił nam również liczne takie historyczne dowody potwierdzające autentyczność Słowa Bożego i Pisma Starego Testamentu. Wiemy, że starożytni Hebrajczycy opierali się na Piśmie Świętym, rozpoznawali natchnienie niektórych tekstów, oni to mieli i korzystali z nich jako źródła mądrości. Pięcioksiąg Mojżesza, począwszy od Księgi Rodzaju, został spisany około 1500 roku przed naszą erą i opisuje historię świata i ostatnich 2500 lat. Kolejne księgi zostały spisane przez innych z kolei pisarzy, proroków, skrybów, różnych świętych mężów bożych, którzy mówili, gdy byli poruszeni Duchem Świętym. O tym mówi bardzo pięknie drugi list Piotra, pierwszy rozdział, wersety od 19 do 21. Ich słowa zostały spisane w zwojach i z wielką starannością przekazywane z pokolenia na pokolenie, aby zachować ich dokładność. Ludzie oddawali za to swoje życie. Ostatnim prorokiem Starego Testamentu był Malachiasz, którego proroctwa o przyjściu Chrystusa rozpoczynają tak zwane 400 lat milczenia przed pojawieniem się Jana Chrzciciela, zapowiadającego przyjście Mesjasza. Natomiast przełomowe takie wydarzenie już jakby z naszego wieku to odkrycie w 1947 roku zwojów znad Morza Martwego, znalezionych w Qumran, One przyniosły kolejne potwierdzenia autentyczności starotestamentowych tekstów. Owe manuskrypty datowane na około 150 rok przed naszą erą zostały napisane niemal 1000 lat wcześniej niż wcześniej znane kopie. Mimo tego ogromnego odstępu czasu okazały się niemal identyczne. Na przykład kopia Księgi Izajasza wykazała 95% zgodności z późniejszym tekstem Biblii Hebrajskiej. To są mocne dowody. W połączeniu z oszałamiającą liczbą ponad 24 tysięcy częściowych i pełnych manuskryptów Nowego Testamentu dają one solidne podstawy, takie historyczne podstawy dla wiarygodności Biblii. Bibliści są zgodni, że żadna inna starożytna księga nie może się równać z Biblią pod względem liczby zachowanych dokumentów. Po prostu Pismo Święte wybija się, jest całkowicie, absolutnie inne od wszystkiego innego. Pismo Święte ma bezprecedensowe potwierdzenie oryginalnych treści. Poza historycznymi i fizycznymi dowodami, najważniejsze potwierdzenie prawdziwości Starego Testamentu daje nam Jezus Chrystus. Nasz Pan, On opierał się na Jego prawdach i obietnicach. Jako Mesjasz, Syn Boży, całkowicie poddał się Jego autorytetowi, gdy przebywał tutaj na ziemi. Jezus używał Pisma do odpierania pokus szatana, to jest zapisane w Ewangelii według świętego Mateusza w 4 rozdziale, i czytał z niego, czyli z pism Starego Testamentu, nauczał w synagogach, używając tych pism i zwojów. Gdy głosił, że jest zapowiadanym Mesjaszem, przytaczał właśnie proroka Izajasza, na przykład Ewangelia według świętego Łukasza, 4 rozdział, wersety od 16 do 21. Po swoim zmartwychwstaniu, gdy szedł razem z uczniami do Emaus, Łukasza 24 rozdział, werset 13, Jezus Chrystus wezwał ich, aby wierzyli w to wszystko, co napisali prorocy, 25 werset, i nauczał ich wszystkich z pism, zaznaczając od Mojżesza aż po proroków, że to wszystko, co jest napisane o nim samym, jest prawdą. 27 werset. A on sam nauczał i żył i wypełniał słowo Starego Testamentu.
I teraz tak, skoro Jezus Chrystus darzył Pismo Święte Starego Testamentu takim szacunkiem i autorytetem i opierał się na nim całkowicie, to co my? No, my również powinniśmy w jego ślady. Nigdy nie powinniśmy zapominać, że poprzez wiernie zachowywane pisma Bóg przemawiał do tamtych ludzi tam wtedy, ale nie przestaje przemawiać i On chce mówić również do nas dzisiaj, bo to jest Słowo Boga, ono jest niezmienne. Objawia Jego charakter. Bóg objawia swoje cele i swój plan i plan odkupienia ludzkości w ten sposób. Plan, który trwa na wieki, tak jest napisane. Dlatego zachęcam Ciebie dzisiaj do tego, abyś mógł przygotować się do lekcji, która jest przed Tobą i pomóc Twoim studentom wgłębić się właśnie w Słowo Boga, pomóc im je pokochać, pomóc tym ludziom się tego złapać, złapać się tego jak kotwicy i stanąć na autorytecie Słowa Boga, dlatego, bo to jest Jego Słowo. Drogi przyjacielu, pozdrawiam Ciebie serdecznie i modlę się o tą lekcję, którą będziesz przeprowadzał ze swoimi uczniami.